No i widzisz, promocja bez ryzyka przegranej cały czas aktualna, można sobie skorzystać, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie go do promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, to możecie zagrać pierwszy, obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Obojętnie jakie kursy, jakie zdarzenia, ile tych zdarzeń, jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych i kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, nie trzeba grać dalej, wypłacacie. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jest podpięty ten komentarz, znajdziecie bez problemu. Witam was serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Jak zawsze na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. Zapraszam do naszej grupy facebookowej i na naszego Instagrama. W obu tych miejscach dużo się dzieje, naprawdę można sobie zerknąć, o co tam chodzi. Linki macie w opisie pod tym filmem, także wskakujcie, lecimy z konkursem tutaj. Jak zawsze pięć dych do wzięcia, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujcie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Bayerem Leverkusen a Kolonią. Dodatkowo dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do osiemnastej trzydzieści, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic, nie biorą udziału w zabawie. Typy. No i lecimy krótko zwięźle i na temat. Na początek podwójna szansa z underkiem goli na Marsylię, czyli że Marsylia wygra lub zremisuje i w meczu zobaczymy maksymalnie cztery gole w spotkaniu z Lorient. No to są ekipy na dwóch różnych biegunach. Marsylia walczy cały czas tutaj o te topowe miejsca, o miejsca dające puchary, mają trzy punkty straty do piątego Lens i tutaj jest jeszcze o co walczyć. Lorient natomiast będzie walczyło o utrzymanie. No mają dwa punkty przewagi nad strefą spadkową i no, no forma zdecydowanie po stronie Marsylii, momentum wydaje się, że po stronie Marsylii też no sama piłkarska jakość po stronie Marsylii, nie wydaje nam się, że Marsylia to spotkanie przegra, a w ostatnich meczach tylko jeden był taki po obu stronach, gdzie tych goli było naprawdę dużo. W Marsylii było trzy do trzech z Montpellier, jeżeli chodzi o mecz Lorient, no to cztery do jednego z Lens. Wydaje nam się, że Marsylia tego spotkania nie przegra, w meczu zobaczymy maksymalnie cztery gole i dorzucamy do tego po bardzo fajnym kursie overek celnych strzałów Eintrachtu Frankfurt, powyżej czterech i pół celnych strzałów, no dlatego, że oni zarówno jak i Borussia Mönchengladbach przyzwyczaili, że no grają ofensywne mecze, tutaj nie ma żadnego murowania, raczej sporo akcji pod obiema bramkami zobaczymy. Jeżeli chodzi o strzały celne Eintrachtu, to ostatnio pięć trzy, pięć dwa, osiem, więc no tutaj dużo tego wpada. Liczymy, że w tym spotkaniu zobaczymy pięć celnych strzałów, kurs na to bardzo fajny i tak wygląda nasz kupon. Od razu przypominam, jeżeli założycie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego obstawiam pięćdziesiąt, to możecie zagrać pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, można wypłacać. No i na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie i jak zawsze słyszymy się niebawem. Dobrego dnia, wygranych kuponów, adios!